Witam Was ponownie. Dawno mnie tutaj nie było. Odkąd pojechałem aminokwasami, tym wszystkim, po prostu nie zaglądałem. Jeszcze jest różnica względem tej Asory. Jest różnica. Jest różnica, zobaczcie sobie. Ale co? Pamiętacie, jak ona wyglądała, nie? Tu już się zastanawiałem, czy ją nie przesiewać kukurydzą. No ona tu będzie. Ona na górze była lepsza, ale już ją upaliło. Upaliło ją. Widzę, że rzepak jeszcze się gdzieś ostał. A mimo... Aha, bo tu już nie było poprawki na chwasty. Jo, to już pierniczyłem luzem. Mówię, dobra. W pupie, zobaczcie. 4 lata nie było rzepaku. Wraca na piąty sezon. A jeszcze go tutaj jest. Nawet nie wiem, czy by go nie poprawił teraz. <laughs> Haha. Dobrze, że się zatrzymałem. Wziąłby triburon metylowy i by opierniczył jeszcze. No, jest tego rzepaku. Bo on potem będzie zielony skurczysyn do koszenia i będzie szaj zrobił w zbiorniku, tak. No, tu też jest bez regulacji. No co, no to już ziemię widać, tak? To już było zostawione, bo było zostawione, no. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Górka szósta klasa, tu już popalone. O, pięknie, zaraz słońce tam świeci, to widzicie. Cyk, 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 cyk. Będzie kukurydza. Będzie kukurydza. Obok. Tu jeszcze nie wiem. Tu jeszcze nie mam planu. Zobaczymy. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Cześć. Lecę dalej.